Nazywam się Kasia Śmigielska, pochodzę ze Starego Polichna, ale teraz jestem w Szczecinie, ponieważ tu studiuję i pracuję. Pracuję jako pielęgniarka i studiuję pielęgniarstwo na studiach magisterskich na pierwszym roku. Dodatkowo zajmuję się fryzurami, czeszę panny młode w ich najważniejszym dniu. Mam 22 lata, mam numer 5. Postanowiłam wziąć udział w tym konkursie, ponieważ fajnie byłoby wymienić czepek pielęgniarski na koronę. Dziękuję.
Nazywam się Patrycja Migdał, mam 23 lata. Pochodzę ze Szczecina. Mój numerek to jest 6. Postanowiłam wziąć udział w konkursie, ponieważ lubię próbować nowych rzeczy i myślę, że to będzie fajna przygoda.
Nazywam się Julia Sadowska, mam 19 lat, pochodzę z Dziwnowa. Aktualnie uczę się w Szczecinie, w technikum gastronomicznym na kierunku technik żywienia i usług gastronomicznych. W przyszłości na pewno chciałabym wiązać coś z moją szkołą i ze sportem. Tutaj znalazłam się dlatego, żeby spełnić takie marzenie z dzieciństwa, ale również zdobyć nowe doświadczenie i poznać wspaniałe, piękne dziewczyny, które tutaj są ze mną. No i mam numerek 9.
Cześć, nazywam się Paulina Polak, mam 21 lat, pochodzę z Bęczna, jest to mała miejscowość koło Maszewa. Mam numerek 4, interesuję się sportem, aktualnie uwielbiam biegać. Spełniam też się w sesjach zdjęciowych oraz jako hostessa. Udział w konkursie jest to dla mnie wspaniała zabawa. Uwielbiam poznawać nowych ludzi, a to jest dla mnie właśnie wielka przygoda i mam nadzieję, że wszystko się uda. Dziękuję.
Witam wszystkich bardzo serdecznie. Nazywam się Aleksandra Nowicka, jestem kandydatką do Miss Polski Województwa Zachodniopomorskiego. Mój numer to 3. Wzięłam udział w tych wyborach ze względu na to, że chciałam przeżyć coś nowego tak naprawdę. Jestem zodiakalną bliźniaczką, więc sama o sobie mówię, że lubię szybkie tempo życia, nie znoszę monotonii i lubię nowe doświadczenia, stawiać czoło nowym wyzwaniom tak naprawdę. Studiuję kosmetologię w Gdańsku. Jest to województwo pomorskie, ale pochodzę z malutkiej miejscowości, jakim jest Sławno. Sławno jest ostatnią miejscowością w województwie zachodniopomorskim. Ma 15 tysięcy mieszkańców, także jest to dosyć mała miejscowość i też nie ma tam wielu możliwości. Dlatego też często odwiedzam wielkie miasta w Polsce i również studiuję w takim mieście. Mój numer to 3.
Nazywam się Natalia Włodarska, mam 20 lat, pochodzę ze Szczecina, ale przez ostatnie pół roku mieszkałam w Nikozji i teraz dopiero od tygodnia znowu mieszkam w tym pięknym mieście, czyli w Szczecinie. Moją pasją od zawsze był taniec, lecz studiuję psychologię.
Wzięłam udział w konkursie Miss, ponieważ jest to wspaniała przygoda. Można poznać naprawdę bardzo dużo wspaniałych osób i wspomnienia na pewno zostaną do końca życia.
Nazywam się Magdalena Grudzień, pochodzę z Nowogardu, mam 21 lat. Interesuję się modą, często biorę udział w sesjach zdjęciowych. Studiuję przedsiębiorczość i inwestycje. W przyszłości chciałabym założyć swoją firmę. Mój numerek to 1.
Cześć, nazywam się Justyna Niegolewska, mam 26 lat i pochodzę ze Szczecina. W konkursie Miss Polski Województwa Zachodniopomorskiego mam numer szczęśliwy, mam nadzieję, 7. Pracuję w branży turystycznej. Udział w konkursie wzięłam, żeby złamać stereotypy i przeżyć fajną, ciekawą przygodę.
Dzień dobry, nazywam się Jana Szostak, mam 25 lat, jestem artystką, zawodowo zajmuję się sztuką. Jestem nowaczką z Białorusi i w swojej sztuce faktycznie próbuję walczyć o pokój i zmieniać świat na lepsze. Dlatego między innymi startuję w tym konkursie, żeby skorzystać z kapitału symbolicznego, jaki niesie ze sobą korona. Mój numerek jest 8.